Być albo nie być, oto jest pytanie. Być albo nie być, ta myśl uparta. Czy godniej z losem puścić się w taniec, z losem, co chowa w rękawie karty? Czy też szlachetniej, odważnie stanąć naprzeciw światu, co nędzą łamie? I umrzeć, zasnąć, śnić może nawet, być albo nie być, oto pytanie.
Hamlecie!
Jestem, wołałaś mnie, mamo.
Hamlecie, bardzo zmartwiłeś swojego ojca.
Mamo, czy ty nie jesteś w stanie zrozumieć, że nie jestem w stanie zaakceptować twojego związku z Klaudiuszem? To łgasz i oszust.
Hamlecie! Licz się ze słowami. Jak możesz? Zrozum. Twój ojciec już dawno zmarł. A ja, choć zawsze będę go mieć w sercu, spotkałam znów miłość.
Mamo, jesteś śmieszna. Miłostki? Przecież to dobre dla nastolatków.
Co się z tobą dzieje? Widzę, że koledzy nieźle namieszali ci w głowie.
Co ty wiesz o życiu? Ojciec codziennie mi się śni. Nie mogę przestać o nim myśleć. Nie będę mówił do obcego mężczyzny tato.
Synu, co chcesz zrobić? Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek usłyszę takie słowa.
Być albo nie być, oto jest pytanie. Być albo nie być, ta myśl uparta. Czy godniej z losem puścić się w taniec, z losem, co chowa w rękawie karty? Czy też szlachetniej, odważnie stanąć naprzeciw światu, co nędzą łamie? I umrzeć, zasnąć, śnić może nawet, być albo nie być, oto pytanie.
Co się stało? Maleńka.
Wszystko jest bez sensu. Ojciec nie pozwala mi się z tobą spotykać. On nie rozumie, jak bardzo cię kocham. Nie wie, jak to jest.
A ty wiesz? Może rzeczywiście nie powinniśmy ze sobą być. Jestem dla ciebie nieodpowiednim chłopakiem.
Hamlecie! Wiem, jak trudno jest ci się pogodzić z tym, że twój tato zginął w niewyjaśnionych okolicznościach, a matka związała się z innym mężczyzną. Nie chcę się z tobą rozstawać.
Od jakiegoś czasu mój dom stał się więzieniem. Nie mogę się w nim odnaleźć. Ofelio, proszę cię, idź do klasztoru. Idź do klasztoru.
Być albo nie być. Oto jest pytanie. Czy szlachetniejszą rzeczą jest znosić pociski zawistnego losu, czy też stawiwszy czoło morzu nędzy przez opór wybrnąć z niego? Umrzeć. Zasnąć. I na tym koniec? Umrzeć, zasnąć, zasnąć, a może śnić. W tym bowiem sęk cały, jaki w tym śnie śmiertelnym marzenia przyjść mogą.
Być albo nie być, oto jest pytanie. Być albo nie być, ta myśl uparta. Czy godniej z losem puścić się w taniec, z losem, co chowa w rękawie karty, czy też szlachetniej odważnie stanąć naprzeciw światu, co nędzą łamie i umrzeć, zasnąć, śnić może nawet, być albo nie być, oto pytanie.
Miłość, przyjacielu, to dym, co z parą westchnień się unosi. Może łez, w którym nieszczęśliwy tonie. Czymże jest więcej? Istnym amalgamem, żółcią trującą i zbawczym balsamem.
Życie jest tylko przechodnim półcieniem, nędznym aktorem, który swą rolę przez parę godzin wygrawszy na scenie, w nicość przepada. Powieścią idioty, głośną, wrzaskliwą, a nic nieznaczącą.
Świat jest teatrem.
Aktorami ludzie, którzy kolejno wchodzą i znikają.
Jakie sny śnić się mogą i choć nieznane pociąga.